Syp. Nawozem sypię. Truskawki podsypuję. Syp, syp. I tak to właśnie jest. U mnie już dawno zsypane. Szur, szur, tu tam tru, to trochę, tu trochę. I obsypię. Tak to wygląda robota na gospodarstwie, jak człowiek z tego tylko żyje. No, o, jeden w polu, dlaczego mam sobie nie nagrać? Takiego filmiku jeszcze nie mam. Pracę w polu, o! Już.